Siema, witajcie, z tej strony CraftCube, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w kolejnym odcinku z Hello Neighbor. A dzisiaj uciekamy przed sąsiadem i podlewamy roślinki. Dobra, sąsiad idzie nie wiadomo gdzie. A, on ogląda tą barierę. Okej, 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 okej. Ogólnie w, yy, po, ogólnie poza odcinkiem yy, znalazłem kartę. No i trochę się pobawiłem na wyłączonym przejazdem trybie, pozbierałem trochę kamer i pułapek. Tak na wszelki wypadek, żeby być może potem sąsiada troszeczkę potrolować. A w następnym odcinku z tej serii będę nagrywał pewnego moda, który na pewno Wam się spodoba. Przepraszam Was też za jakość audio w moim ostatnim filmie, ale to dlatego, że miałem inny mikrofon, bo ten mi się zepsuł. I dlatego nagrywałem z telefonu dźwięk, a jak wiadomo, dźwięk z telefonu jest taki bardzo sep. Zdobyłem też strzelbę, yy, a dzisiaj szukamy w tym momencie łomu. I przy okazji pokażę Wam pewnego easter egga, którego pewnie nie znaliście, którego być może nie znaliście. Hmm. Ale najpierw łom. Dobra, więc najpierw... Gdzie by można by pójść najpierw? Chyba już wiem. Yy, o, o, tutaj. Ale nie pamiętam na teraz, który to był pokój. Ale tak, to było tutaj. On jest gdzieś nad nami. O, tak, to było tutaj. I tu jest łom. Więc na teraz by trzeba było zejść i wziąć magnes, który wziąłem. Chyba. Na to wygląda. No cóż. I zrobiłem też jednego easter egga. Ale to dlatego, że mi się nudziło, w inne gry nie chciało mi się grać. O, mamy strzelbę. I gdzieś tu powinien być magnes, więc dajcie mi chwilkę, a ja znajdę go.
Dobra, no teraz mała zmiana planów, ponieważ nie mogę znaleźć magnesu, więc będziemy musieli ostudzić łom w troszeczkę inny sposób. Serio. Noż kurde, skąd on się tam wziął? No idź, idź tutaj! O kurczę, jakie tu są emocje w tej grze. Normalnie mówię wam. Ale chrumka tam? Gdzie on może być? Kamera. Co się stało? Co? Gdzie? Jak, jakim prawem? Cześć, sąsiad? Kurczę, w ostatnim momencie go znalazłem. Było blisko. Nie powiem. Dobra, bierę mój zabawkowy karabin. Gdzie on jest? On teraz wie, że ja tam znowu poszedłem, więc tam teraz jest. Czy on tu wejdzie? Sąsiad? Kurde, idzie tu. Dobra, więc teraz trzeba wszystko szybko zrobić. Yy, więc tak, dobra. Mam nadzieję, że pociąg nie jedzie, ale w sumie nie powinien, bo go tam zostawiłem. Dobra, dawaj parasolkę, trzeba tu zejść. Dobra. Teraz trzeba wejść tu. Na samą górę.
Zapomniałam, że mam broń przy sobie. Dobra. Na szybkości, na szybkości, na szybkości. Chwila, ja mam miejsce? Mam przecież dużo miejsca. Kurde. Coś nie pykło. E, mój plan nie wypalił. A bardziej, bardzo solidnie nawalił. Więc słabo, bo nie wiem, gdzie jest magnes. A bez magnesa nie będziemy mieli łomu. A bez łomu nie przejdziemy gry. Boże, zaś tam zostawił tą kamerę. Nie ma gdzie ich zostawiać po prostu. Ej. No właśnie. Sąsiad mówi papa. Dziękuję bardzo. Kurde, gdyby tylko istniała jakaś opcja, że są dwa magnesy. To ja może sobie zrestartuję dzień, bo nie chce mi się po nocy latać. Dobra, jestem. To teraz trzeba się trochę lepiej uzbroić, ponieważ tu muszę wziąć sobie to. I do tego sobie naleję wodę. Oprócz tego naleję wodę do tego. Pójdę poszukać teraz magnesu w czasie, aż to będzie się nalewać. A oprócz tego mam w planie jeszcze przejść minigierkę. Nie, nie tą. Tą dokładnie. Dobra. Numer jeden jest. I numer dwa też jest. Jedziemy po łom. Trzeba się tu po drodze rozglądać. Może jest w C... Nie, nie ma. Papa sąsiad? Mam nadzieję, że nie zauważy mnie tu. Nie, dobra, nie zauważył. Jak ty żeś tu wlazł. No moja reakcja piękna po prostu.
Dziękuję bardzo. Może tu gdzieś jest magnes? Może to jest jeden wielki magnes? Ale to nie jego szukam. Dobra, teraz wystarczy zejść do sali imprezowej. Dokładnie w taki sposób. Ten... Bo tu jest to zejście. A nie, tutaj, dobra, nieważne. To tam mam wejść. A dobra, to jest zamknięte, spoko. Czyli tak naprawdę mogę wejść tędy. To może rozbiję to tym. Dawaj to. A, dobra, da się tak. Spoko, no to mamy łom. Pięknie, po prostu. Dobra. Idę otworzyć piwnicę, potem będę mógł... O, już nawet drzewko ładnie rośnie. Yy, a, ta minigierka. Kurde, jak ja się stresuję przed tą gierką. Minigierką znaczy. To jest moja najbardziej znienawidzona minigierka ze wszystkich w tej grze. Głównie dlatego, że jest dosyć creepy. Co jest? Jak on mnie złapał? Halo, policja. Przepraszam bardzo. Stoi przede mną. On wie, że ja tu jestem. On dosłownie jest przede mną. Zobacz, jak będzie dzwonek, to się zapali. <laughs> O, jak ja się stresuję. Raz tą minigierkę przechodziłem z godzinę.
Boże, jakie one ła-, jakie one łażą. Kurde, jak ja się go wystraszyłem. Może mnie tu nie znajdą. Jednak znajdą. Kurde, jak ja się ich boję. To tylko gra. CraftCube, ogarnij się. Dobra, nie, to nic nie widać. Yy, do tej. Dobra, tam jest bia. O, zaś przede mną będzie stać. Kurde, nie, mega się stresuję. Chociaż wiem, że to tylko gra. Lecisz, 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 lecisz. Huh! Idziemy z tym koksem. Trzeba poczekać, jak on tylko przyleci tutaj i wtedy wychodzić i biec. Dajesz, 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 mordo. Wierzę w ciebie, że tam pojedziesz. Boże, jakie one są creepy. Co to ma być w ogóle? Jedziesz, białak. Znaczy on ma niebieskie światło. Ja nie mogę, jaki to jest stres. Kurde, żałuję, że nie widzicie, jak mnie, jak mi wali serce. Dobra, nie ma go. Ale na pewno nie zdążę. A, zdążyłem. Yy, na chillku. Gdzie jest biały? Gdzie jest biały, ja się pytam. Dobra, kit. Jadę. Kurde, w ostatnim momencie. On tu jest, on wie, że ja tu jestem. Poza tym się zablokował, chyba. Oby nie. Oby nie, idź stąd.
Mówiłem, on wie, że ja tam jestem. Uf, dobrze, że nie biegłem do końca, bo by mnie złapali. Oj! Dobra, kiedy biegnę? Dajesz, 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 dajesz. Dobra. E, cześć, panie nauczycielu. O, a kto to, kto to? Headshot. Papa. Uf, dobra, jestem. Chwilę jeszcze daj mi to. Kurde, nie ma miejsca, dobra. Idź z tym. Idź z tym. Ej, no, bierz to. On tu wejdzie. On powiedział, o Jezus. Nara. Nara, ani się nie zastanawiam, do widzenia. Dobranoc, mi z tym, papa. Ludzie, święci, boż. Nawet nie macie pojęcia, jak ja się stresowałem. Cii. Dlaczego był złoty klucz? Hmm, nie pamiętam. Jest stresik. Taki malutki. No właśnie. Taki malutki, ale jednak. Chciałem powiedzieć, ale nie zdążyłem. Już się bałem, że znowu mnie zabił kartą. Idziesz? Dobra.
Dziękuję. Gdzie miałem iść? Zapomniałem. Chwila, co ja tu wrzuciłem? A, karton po prostu. Y, dasz mi ten karton? Y, nie dasz mi tego kartonu. Dobra, a teraz robimy tak zwane wiadro challenge, tylko że w tym przypadku to jest parasol challenge. Czy coś. Dobra. Jest! Jest! Udało się parasol challenge. Znalazła się zguba. Wiesz co, sąsiad? Za karę dostaniesz włączoną kosiarką prosto w okno. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. I to teraz tego odcinka. Cześć!